Przede wszystkim jeszcze dwa tygodnie temu mówiło się o, o turnieju towarzyskim, który został przekształcony w Superpuchar gdzieś tam e, w trakcie tych naszych przygotowań. I szczerze mówiąc, to nie myśleliśmy o tym, że będziemy grali już o trofea gdzieś tam na początku e, tego okresu przygotowawczego, ale okej, myślę, że z każdym tygodniem wy- wyglądamy coraz lepiej. Mamy kilka problemów zdrowotnych w drużynie. E, Są to, niektóre problemy są większe, niektóre mniejsze. Myślę, że nie będziemy mieli do dyspozycji jeszcze wszystkich zawodników tak w pełni gotowości bojowej na tym turnieju, ale chcemy zagrać jak najlepsze dwa mecze. Chcielibyśmy wygrać również cały, cały turniej, cały Superpuchar. Na pewno czekają nas ciężkie spotkania, jak pokazało ostatnio spotkanie z Jastrzębskim Węglem, mecz był bardzo wyrównany, zadecydowały tak naprawdę detale, mm, pojedyncze akcje. Troszeczkę źle w tego tiebreaka weszliśmy, przegrywaliśmy trzy do sześciu po własnych błędach, a później udało się doprowadzić do remisu i niestety przegrać końcówkę. Ehm, troszeczkę jeszcze, jeszcze ta nasza gra gdzieś tam faluje i tak jak mówię, jesteśmy na etapie eliminowania tych, tych błędów indywidualnych, zwłaszcza w ofensywie, na zagrywce, w ataku. Ale widać, że chłopaki z każdym dniem wyglądają coraz lepiej fizycznie, coraz lepiej prezentują się na siatce, są coraz bardziej zgrani. W niektórych sytuacjach szukamy jeszcze rozwiązań, szukamy jeszcze piłki dla niektórych zawodników, ale tak jak powiedziałem, z każdym dniem wygląda to coraz lepiej i myślę, że na start ligi będziemy w optymalnej formie i mam nadzieję, że jakieś perturbacje i turbulencje związane z pandemią koronawirusa nas będą nadal szczęśliwie omijały i będziemy mogli w spokoju się dalej przygotowywać. Myślę, że reprezentanci, dla reprezentantów polskich hala będzie znana. Nie jest to duży obiekt, nie jest to też obiekt gdzieś tam z jakimiś wielkimi trybunami, więc myślę, że raczej atmosfera meczu będzie bardzo kameralna. Dlatego też bardzo ważnym jest to, żeby sobie stworzyć dobrą atmosferę do grania na boisku. I, i drużyna, i zawodnicy, którzy nie grają, muszą się nauczyć tak naprawdę grać przy, przy tej mniejszej publiczności. Muszą się nauczyć tworzyć sobie samemu atmosferę boiskową i, i takie warunki do jak najlepszej gry, bo tak może wyglądać również większość naszej ligowej rzeczywistości. Sam hotel myślę, że jest bardzo ładny, bardzo ładnie położony. Myślę, że zawsze jest tam bardzo przyjemnie i miło przyjechać. Na pewno troszeczkę to gdzieś tam działa tak na głowę, że, że może być dużo nowych bodźców, a, a jednak trzeba przyjechać i być skoncentrowanym na walkę i na wygrywanie.